Cześć, nazywam się Konrad Kądziela i witam w Akademii Nieruchomości K K Properties. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co zrobić i czy w ogóle można sprzedać nieruchomość obciążoną kredytem hipotecznym, na przykład mieszkanie. Czyli kiedyś wzięliście kredyt hipoteczny na zakup mieszkania, minęło pięć sześć lat, no i okazuje się, że musicie to mieszkanie sprzedać z różnych przyczyn finansowych, albo może nie macie odpowiednich środków, żeby co miesiąc ten kredyt hipoteczny spłacać i chcecie się uwolnić od tego zobowiązania, nie chcecie już spłacać kolejnych rat kredytu hipotecznego. I pytanie, czy taką nieruchomość obciążoną kredytem hipotecznym, czyli jest wpis w czwartym dziale Księgi Wieczystej dotyczący kredytu hipotecznego, czy możecie takie mieszkanie, czy taką nieruchomość sprzedać? Rozwijemy też pewne wątpliwości, bo czasami słyszę, że w momencie, kiedy jest kredyt hipoteczny, czyli bank finansuje zakup mieszkania, to bank jest właścicielem, a nie wy. Tak nie jest, wy jesteście właścicielami mieszkania. Jeżeli idziecie do banku po kredyt hipoteczny i bank finansuje zakup w osiemdziesięciu zazwyczaj procentach, bo dwadzieścia procent macie wkładu własnego, to nie znaczy, że bank jest właścicielem. To wy jesteście właścicielami tej nieruchomości, tego mieszkania w tym przypadku, natomiast bank jest wpisany w czwartym dziale Księgi Wieczystej na wypadek, gdybyście właśnie nie spłacali tych rat, do których się, co do których spłacania się zobowiązaliście. No i wtedy bank będzie dochodził swoich praw z tej nieruchomości, na której jest wpisana hipoteka. Więc tak to wygląda, ale to wy jesteście właścicielami, a nie bank. Więc jeden mit mamy obalony. Jeśli chcecie sprzedać taką nieruchomość, to możecie ją sprzedać i dla klienta kupującego to jest bezpieczne. Więc jeżeli kupujący oglądają ofertę albo już rozmawiają z właścicielami w trakcie oglądania mieszkania i właściciele mówią, no ale jeszcze w czwartym dziale mamy kredyt hipoteczny. To nie ma co łapać się za głowę i myśleć, że to jest coś strasznego, bo to jest bardzo łatwa transakcja. Właściwie dla kupującego niczym nie różni się to od zakupu mieszkania bez kredytu hipotecznego, także kupujący się nie bójcie. Trzeba po prostu jeszcze jeden dokument ogarnąć ze strony właścicieli i jak będzie skompletowany ten dokument, to nie ma się czego bać. No to teraz jak to wygląda? Jak sprzedać taką nieruchomość obciążoną kredytem? Oprócz, jeżeli to jest mieszkanie, oprócz szeregu dokumentów, o których mówiliśmy już w poprzednich filmach, czyli tych wszystkich zaświadczeń ze spółdzielni, mieszkaniowej wspólnoty, zaświadczeń dotyczących własności, aktu notarialnego i tak dalej, jakichś dokumentów dotyczących Urzędu Skarbowego, jeśli jest spadek, czyli oprócz tych wszystkich dokumentów, które trzeba zgromadzić do sprzedaży mieszkania, dochodzi jeszcze jeden dokument z banku. Czyli wy jako właściciele mieszkania, na którym jest kredyt hipoteczny, idziecie do banku albo dzwonicie, znaczy nie idziecie, tylko dzwonicie dzisiaj i mówicie, że chcecie sprzedać to mieszkanie i potrzebujecie zaświadczenia, w którym bank napisze, że Kredyt hipoteczny obecnie wynosi, zadłużenie wynosi dwieście tysięcy złotych do spłaty. Wzięliście kredyt na trzysta tysięcy złotych, ale już przez te lata spłacaliście raty, więc to zadłużenie się zmniejszyło. Więc bank mówi, że tak, nam się należy jeszcze dwieście tysięcy. Na takim zaświadczeniu to pisze. Jeżeli dostaniemy te dwieście tysięcy złotych, to my wydamy zaświadczenie, że wpis w hipotece w czwartym dziale może być skreślony. Także bank y, mówi wprost, jak spłacicie nam zadłużenie, to my y, wykreślimy nasz wpis y, z czwartego działu waszej nieruchomości. I takie zaświadczenie pokazujecie kupującym i z takim zaświadczeniem idziecie do notariusza. I notariusz, czytając takie zaświadczenie, widzi, ok, jest hipoteka w czwartym dziale, ale bank się zobowiązał, że jak spłacimy zadłużenie, które wynika z tego dokumentu z banku, to oni wykreślą to, zezwolą na wykreślenie tej hipoteki. I w takim przypadku nie ma żadnego problemu, żeby przenieść własność, czyli sprzedać takie mieszkanie. Wygląda to tak, że sprzedajemy taką nieruchomość i część pieniędzy ze sprzedaży, jeżeli sprzedajecie powiedzmy za trzysta pięćdziesiąt tysięcy, a kredytu jeszcze na zaświadczeniu zostało do spłaty dwieście tysięcy, to część tych środków, czyli dwieście tysięcy, idzie bezpośrednio na konto banku, a to, co zostało, czyli te sto pięćdziesiąt tysięcy, na konto właścicieli. To jest takie zabezpieczenie dla kupujących, że właściciele nie wezmą sobie wszystkich środków, tych trzystu pięćdziesięciu tysięcy i nie uciekną gdzieś, tylko ten przelew pójdzie bezpośrednio do banku i kupujący nie muszą się martwić, że bank tych środków nie otrzyma i nie wykreśli hipoteki. Więc płatność jest rozbita. Kwota, która jest na zaświadczeniu z banku, idzie bezpośrednio do banku, reszta idzie do właścicieli i wtedy bank ma czas na to, żeby wystawić dokument, z którym kupujący pójdą wykreślić wpis hipoteki. Czyli bank znowu zaświadczenie wystawi, że dostaliśmy spłatę, nie ma już żadnego zadłużenia, proszę, to jest dokument, z którym możecie wykreślić hipotekę z waszej księgi i jej po prostu nie będzie. Także nie ma żadnego niebezpieczeństwa, kiedy kupujecie nieruchomość obciążoną kredytem. Jeżeli chcecie zaciągnąć kredyt hipoteczny na nieruchomość, na której już jest kredyt hipoteczny, to też możecie to zrobić, wystarczy zapytać w banku albo eksperta kredytowego. To też nie jest skomplikowane, także tak jak mówię, w skrócie nie ma się czego bać, jeżeli kupujecie albo sprzedajecie nieruchomość z wpisem hipoteki. Dla tych, którzy tę nieruchomość chcą sprzedawać z hipoteką, to jedna uwaga. To nie jest tak, że zaciągniecie kredyt w wysokości trzystu tysięcy złotych na zakup mieszkania i po dwóch latach będziecie mieli powiedzmy ratę półtora tysiąca złotych miesięcznie, więc razy dwadzieścia cztery wyjdzie Wam pewna kwota I to nie jest tak, że cała ta kwota zmniejsza zadłużenie. Bo w pierwszych latach, jak macie kredyt hipoteczny, to zobaczcie sobie harmonogramy spłat kredytu. One są rozbite na dwie pozycje, na raty kapitałowe i raty odsetkowe. I w pierwszych latach szczególnie te raty odsetkowe są dużo wyższe niż raty kapitałowe. A to oznacza, że większość pieniędzy z raty, którą płacicie do, do banku, powiedzmy z tych półtora tysiąca, to są odsetki, a nie kapitał. Więc powiedzmy, że płacicie półtora tysiąca przez dwa lata, a tak naprawdę z kapitału spłaciliście jedynie powiedzmy dziesięć tysięcy, bo reszta, te dwadzieścia czy ileś tysięcy, to poszło na odsetki. Więc jak będziecie chcieli sprzedawać po tych dwóch latach nieruchomość, to bank wystawi zaświadczenie, że spłaciliście kapitału tylko jakieś dziesięć tysięcy, mimo że daliście trzydzieści tysięcy do banku. Tak to jest. Spójrzcie na harmonogramy. Na początku spłacacie przede wszystkim odsetki, a nie kapitał. Także wiecie już, że nie musicie się bać, jak kupujecie nieruchomość obciążoną kredytem. Trzeba tylko dodatkowe zaświadczenie, a właściciele nieruchomości, którzy mają wpis hipoteki, to oni są właścicielami, a nie bank. Także ten mit, jak już mówiłem, też mamy obalony. Tyle na dzisiaj. Jeżeli podobał Wam się film, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Działamy dalej, widzimy się za tydzień. Cześć!